Jeśli chodzi o młode talenty, powinniśmy po prostu z, ustalić w drodze regulaminu czy innych postanowień, żeby osoby, które mają szczególne osiągnięcia w różnych dziedzinach, bo obserwujemy coraz ktoś z naszej gminy ma jakieś osiągnięcia. Na pewno nie byłyby to duże pieniądze, ale chciałoby się, żeby taka osoba czuła, że jest dla nas ważna, że się razem z nią cieszymy i żeby mile wspominała, że to jest ta gmina, ta rodzona w cudzysłowie moja gmina. Kolejną sprawą, z którą myślę trzeba się zmierzyć w nadchodzącej kadencji, jest to zakup samochodu strażackiego dla O S P Oblasy. Ta jednostka jest w Krajowym Systemie Ratownictwa. Jeden nowy samochód dla Janowca, dla drugiej jednostki udało się poprzez realizację wspólnego projektu zakupić. Natomiast jednostka w Oblasach jest jeszcze większa, tam jest również jeszcze i drużyna żeńska, jest bardzo dużo młodych strażaków, strażaczek i musimy się rozejrzeć za wspólnym projektem, bo taki projekt wspólny z innymi gminami ma większe szanse powodzenia, jest lepiej oceniany, żeby w tej nadchodzącej kadencji taki projekt zrealizować. Mamy bardzo piękne ścieżki rowerowe, ścieżki piesze. O tym nie wszyscy mieszkańcy nasi wiedzą. Powinniśmy je promować, powinniśmy zachęcać młodzież poprzez konkursy czy zawody, niekoniecznie tak bardzo sportowe, ale po to, żeby młodych ludzi zachęcić do zdrowego spędzania trybu życia. Również powinniśmy promować zdrowe odżywianie wśród dzieci i młodzieży. Kolejnym tematem, takim tematem z ważnych, myślę, którym powinniśmy się zająć podczas tej nadchodzącej kadencji, jest to modernizacja budynku Ochotniczej Straży Pożarnej w Oblasach. Wszystkie budynki na terenie gminy tego typu zostały już zmodernizowane. W tym roku, to co prawda to jest Gminny Ośrodek Kultury, będzie jeszcze modernizowana ta sala mała, która została jeszcze do zrobienia ze względu na właśnie te wybory, które mają się odbyć. Ten, ta modernizacja jest przełożona. Natomiast ten budynek O S P W Oblasach jest jako jedyny ostatni niezmodernizowany. Więc też trzeba się rozejrzeć za dofinansowaniem, bo te wszystkie modernizacje, które się tutaj wykonuje na terenie naszej gminy, są z dofinansowaniem środków z budżetu Unii Europejskiej i po prostu to wykonać dla tej społeczności, tak jak dla innych sołectw zostało już wykonane. Jeśli chodzi o moje stanowisko w kwestii S P Z O Z u, bo tak, tak dużo teraz się mówiło, tak jak Państwo słyszeliście tutaj, nie jestem za prywatyzacją Samodzielnego Publicznego Ośrodka Zdrowia w Janowcu. Nie jestem za tym, żeby wyzbywać się naszego majątku, ponieważ i tak mamy go niewiele, więc nie będziemy mieli majątku, nie mamy gdzie prowadzić naszej działalności wszelkiej. Uważam, że powinniśmy przyłożyć się bardzo do polepszenia tej współpracy na linii wójt-mieszkańcy, na linii wójt-Rada Gminy. Uważam, że jestem osobą odpowiednią, odpowiedzialną, że te relacje jestem w stanie poprawić, polepszyć i zadbać o nasz wizerunek, wizerunek naszej gminy. Niekorzystnie wypadamy w mediach przeważnie. No, dużo jest takich głosów negatywnych. Jeśli się rozmawia, to pada pytanie, czy to tam z tego Janowca, z tego słynnego Janowca. No i po prostu trzeba się tłumaczyć troszeczkę, że nie jest tak źle, żeby tutaj o swojej gminie źle nie mówić. Natomiast właśnie jak w grudniu jeździłam do Warszawy i, i przychodziłam do swojej grupy, to takie padało pytanie, Zosia, co tam u was? No mówię, okej, wszystko dobrze. Co ty mówisz? Mówimy, to wiemy z internetu. No i był śmiech. Więc no, myślę, że na nas wszystkich mieszkańcach ciąży taka odpowiedzialność za nasze miejsce, za naszą gminę, za to, co tu się dzieje, jako że wszyscy tworzymy te nasze relacje. Więc y, powinniśmy y, dołożyć wszelkich starań, żeby wygasić te pulsujące, y, no nawet konflikty, bym powiedziała, i poprawić nasz y, wizerunek. Również taką sprawą, na którą trzeba się pochylić, to jest wyposażenie obecnego naszego referatu spraw komunalnych w sprzęt.
Jest ten referat niedosprzętowiony. Tutaj tak myślę o beczce do, do odbioru ścieków. Ta beczka nasza ma tylko cztery metry sześcienne. Jeśli jedzie kilkanaście kilometrów, no niestety zabiera tylko cztery metry, cztery metry sześcienne ścieków. Jest czas, jest, jest to mało ekonomiczne, dlatego narzekacie Państwo na tą cenę, która jest za ten odbiór tych ścieków. Uważam, że tutaj powinniśmy no, po prostu popracować nad tym, żeby to dosprzętowienie poprawić, również wyposażyć pracowników w środki ochrony osobistej, bo tutaj jest również dużo do zrobienia, pozostawia to wiele do życzenia. Jeśli chodzi o Festiwal Filmu i Sztuki Dwa Brzegi. Jesteśmy w tak dobrej sytuacji, że ten drugi brzeg janowiecki jest tutaj, jest u nas i nikt nam tego brzegu nie podkupi. Natomiast e, powinniśmy dołożyć wszelkich starań, żeby ten potencjał artystyczny, y, który niesie ta impreza, wykorzystać dla rozwoju i promocji naszej gminy, żebyśmy nie myśleli, co będzie na tym festiwalu po stronie Janowca y, wówczas, kiedy za dwa tygodnie już jest y, festiwal zaplanowany, tylko żeby czuwać nad tym, kiedy mówi się o tym festiwalu, kiedy możliwe jest jeszcze poczynienie pewnych ustaleń, co u nas jest możliwe tutaj do zagrania, do obejrzenia, jakie imprezy towarzyszące mogą być na tym naszym brzegu zorganizowane. Kwestia popiołów. Mamy to wyrobisko po tym, po tej żwirowni. Ono powoduje, że coraz ktoś się zgłasza, składa jakąś ofertę, składa propozycję. Tak było również na jesieni ubiegłego roku, było takie pismo. Natomiast tutaj stanowiskiem Rady, było ono przedstawione, która jest bardzo przeciwna. Ja również jestem przeciwna jako obywatel, mieszkaniec gminy, że popiołami czy czymkolwiek innym, jakimiś innymi odpadami również nie powinniśmy tego zasypywać, nie powinniśmy tutaj takiej bomby ekologicznej sobie stworzyć, ponieważ jest to szkodliwe dla całego naszego środowiska i nie możemy do tego dopuścić. Oczywiście poprzez współpracę z miastem Puławy, z gminami, tutaj naszymi sąsiadami i nie tylko, Jesteśmy w stanie pozyskać środki na dalszy rozwój, na inwestycje, ponieważ my sami jako gmina mamy mniejsze możliwości, jesteśmy mało konkurencyjni. Dlatego w nadchodzącej tej perspektywie finansowej przede wszystkim musimy patrzeć, rozglądać się wokół i współpracować z, mówię, z innymi samorządami. Dopiero wówczas mamy szansę powodzenia, że uda nam się pozyskać i zrealizować coś ciekawego, coś funkcjonalnego dla całej naszej gminy. Uważam, że jeśli chodzi o tworzenie budżetów, więc w kadencji takich budżetów tworzy się cztery. Autorem budżetu jest wójt gminy. Później to przyjmuje Rada, debatuje w ramach przyzwolenia prawnego, bo to są różne ograniczenia. Rada przyjmuje dane budżety, wójt je realizuje. Ale żeby po prostu te budżety były jak najbardziej funkcjonalne, żeby nie powodowały no, konfliktów międzysołeckich, bo to tak też różnie jest między mieszkańcami, no, potrzeba naprawdę dużo serca, dużo rozwagi, żeby te tworzone budżety, przyjmowane budżety były funkcjonalne i były po prostu, żeby służyły nam wszystkim, żeby nie były powodem kłótni i niezadowolenia. Uważam, że jako obecny skarbnik z dziesięcioletnim stażem pracy, jako mieszkaniec tej gminy, znam społeczność, znam specyfikę samorządu dobrze. Uważam, że jestem w stanie pracować dobrze dla tej gminy jako wójt i dla naszych mieszkańców. Dziękuję.
Dziękujemy za przedstawienie programu, który zawiera tak wiele zagadnień. Do każdego z nich będzie można się odnieść w dyskusji, która przed nami, ale jeszcze zanim do niej dojdzie, poprosimy o jeszcze jedno wystąpienie panią Zofię Cielo, kandydata na wójta gminy Janowiec, aby przedstawiła swój komentarz do obecnej sytuacji w gminie Janowiec. Prosimy.
Tak na szybko, więc w tej sytuacji Uważam, że tak. Powinniśmy zadbać o estetykę, o to, co rzeczywiście można zrobić niedużym nakładem pieniądza. Można wiele rzeczy zrobić, wykorzystać inicjatywę lokalną, inicjatywę mieszkańców, zwrócić się do mieszkańców. Uważam, że mieszkańcy nigdy nie odmówią, są gotowi do współdziałania na rzecz swojego sołectwa. Uważam, że wójt nie powinien się angażować w procesy sądowe, po prostu nie powinien sugerować się swoim stanowiskiem. Wójt ma radcę prawnego i są sytuacje rzeczywiście trudne, kiedy któraś ze stron, czy gmina, czy, czy druga strona rzeczywiście idzie do sądu, bo jest trudno i nie wiadomo, co zrobić. Ale nie jest tak zawsze. Nie jest tak zawsze. Uważam, że niektóre procesy są niepotrzebne. Jest duży rozdźwięk w personelu, no jest po prostu zła atmosfera w mojej ocenie. Nie służy to niczemu dobremu. Po to jest wójt, żeby to wszystko, co jest do osiągnięcia, czyli jakość pracy, ilość tej pracy, żeby było to maksymalnie wykorzystane. A po prostu takie procesy zawsze niestety hamują to, co dobre, no powodują niestety dalsze konflikty. To nie jest tak, że któryś z procesów no, załatwia jakąś sprawę do końca, bo jak wiemy, jest kilka procesów obecnie i żaden jeszcze nie jest doprowadzony do końca, no i ciągle pulsuje to wszystko gdzieś tam w środowisku, w personelu pracowniczym i niczemu dobremu nie służy.